Montaż tego zestawu oświetleniowego jest bardzo prosty. Te światełka są wykonane z elastycznej gumy, dzięki czemu bez względu na miejsce możemy w bardzo prosty sposób to zamontować. Przykładowo przednie oraz tylnie. Światła mają trzy tryby świecenia. Przerywany naprzemienny, przerywany łączny i ciągły. Tak samo z przodu. I ciągły. Ze względu na konstrukcję montażu możemy te światełka także w taki designerski sposób zamontować na piaście. Zaletą takiego rozwiązania jest to, że po zmroku, jadąc rowerem, koła się będą kręciły i będzie bardzo ciekawy efekt świetlny. Zachęcam do zakupu i przetestowania tego w praktyce. Na więcej produktów zapraszam Państwa na naszą stronę internetową salon-rowerowy.pl.